To wardenga chce mnie zniszczyć. O kurwa, ale w kot się ubrał. No dobra, zobaczmy to. nie może znaleźć brudów na mnie, to znajduje brudy na moich bliskich. Odpowiem bardzo potężnym kontratakiem. Dobra, nie mogę. Na bórmuszony wardęga odpowiedział swoim bardzo potężnym kontratakiem, czyli 13-minutowym teatrzykiem, gdzie wpycha w moje usta zarzuty, których nigdy nikomu nie zarzuciłem. Mimo, że jego zarzuty mnie bawią, to muszę się odnieść, bo wszyscy tak ochoczo przytakują, że chyba nie dostrzegają pewnych rzeczy. Więc zapraszam do wardęgozy w swojej całej okazałości. Odpowiem bardzo potężnym kontratakiem. Zapowiedział, że brudy zbierał od roku Niestety, tak jak się spodziewałem Roczny research Konopskiego nie był wart zbyt wiele Przejrzałem całą teczkę Konopskiego na mnie I nie mogę się doczekać Dlaczego znowu wmawiasz swojej widzom, że wyciągnąłem moją roczną teczkę na ciebie? W pierwszym filmie na ciebie mówiłem, że na tamten moment jej nie wyciągam Jak mówiłem na początku, stwierdziłem, że nie będzie sensu wyciągać em, tej mojej słynnej teczki Którą e, zapowiedziałem A ty no stop sugerujesz, że to była ta wielka teczka Nagrał szczątkową odpowiedź Jakby mi zależało na wyświetleniach bardziej Niż na zdrowiu tej dziewczyny. Nie wam jeszcze wiadomo. Którą życie szybko zweryfikowało? Dlaczego wmawiasz swoim widzom, że nie wyjaśniłem sprawy z dziewczyną? Dlaczego chcesz, abym znowu tłumaczył się z tej samej sprawy, skoro już to wyjaśniłem, przyznałem się do błędu oraz. Przeprosiłem. Przepraszam, że nie zostało to zrobione w szybki, sprawny sposób. Rozumiesz? Wziąłem już za to dawno odpowiedzialność. Dalej będziesz manipulować swoimi widzami, że tego nie wyjaśniłem? Postanowił zatrudnić ludzi do pomocy. Płaci tym ludziom pensję, ale niestety jednym z ich obowiązków obok nieudolnego researchu jest wyszukiwanie brudów na mnie. Płaci im za to, że wyszukali brudów na mnie, nie? Wmawiasz swoim widzom, że płacę za wyszukiwanie brudów na ciebie. Co jest kolejnym kłamstwem. Mój Mam teczkę content na rękę. To nie komentery. Płacę ludziom za wyszukiwanie newsów do moich odcinków z newsami. Rozumiesz różnicę? Płacę za newsy. Takie było ogłoszenie. I nawet osoby z jego własnego research teamu. Osoby, którym płaci, nie szanują go do tego stopnia, że same do mnie piszą i relacjonują mi, co tam dokładnie się dzieje. Tu mamy kolejny przykład do domniemań i fałszywych informacji od pana Wardengi. Osoby, które do ciebie napisały, nigdy nie dostały ode mnie złotówki, bo nie przeszło okresu próbnego. A jak zostali wyrzuceni z Discorda, to polecieli do ciebie z informacjami, do których każdy na tym Discordzie miał dostęp. I nie, to nie były żadne tajne teczki, i nikt z mojej strony nie dostał żadnych instrukcji, żeby cokolwiek na ciebie szukać i dostawać za to pieniądze. To są po prostu twoje fałszywe domniemania. I on tą dziewczy moją dziewczynę atakuje. I uwaga, ta co? Za to, że y, y, ćwiczy w legendsach Carpatry, a uwaga, udziałowiec Carpatry ma kilka firm. Jedną z tych firm jest NFT, a NFT y, jest oparte na Ethereum, więc niszczy środowisko. A więc Wardenga macza palce w niszczeniu środowiska. Takie rzeczy wkleja Research tym Konopa na kanał służący do szukania brudów na mnie. No to ja atakuję Twoją dziewczynę i zarzucam jej takie rzeczy, czy ktoś to wkleił na kanał. Panie manipulatorze Wardengo, trochę za bardzo się Pan pośpieszył z tym filmem, bo przed nami jeszcze tylko więcej Twoich fikcji. Konopski przyparty do muru zaczął się pokrętnie tłumaczyć, że to ktoś z jego researcherów wkleił rzeczy na moją dziewczynę. To nie jest pokrętne tłumaczenie, tylko sama prawda. Sam w swoim filmie pokazujesz screena, na którym dokładnie widać, że to użytkownik wkleił te gotowe informacje dzień po tym, jak pojawiły się one na wykopie. Zwróćcie uwagę, że Sylwester w swoim filmie kolejny raz manipuluje i tworzy narrację, jakby mój research team specjalnie wyszukiwał i znajdował brudy na Monikę. A prawda jest taka, że to był gotowy, przeklejony post z kompletem zarzutów, który dzień wcześniej rozpowszechnił ktoś w internecie. Rozumiesz Sylwester, sam znajdujesz tezy i zarzuty i potem na nie sobie jeszcze sam odpowiadasz. Od początku wbawiałeś widzom, że to ja wklejam na nią brudy i w swoim filmie nawet użyłeś słów Czynnie uczestniczyłeś w szukaniu brudów na nią. I nie wiem skąd on wziął w ogóle taką argumentację, że ja zbieram coś na jego bliskich. Tak jakbym to ja lub mój research team wyszukiwał te wszystkie zarzuty wobec Moniki. Kiedy już wiecie, że jest to kolejna manipulacja, to zrozumiecie, że nie wiem skąd on wziął argumentację, że to ja szukam coś na jego bliskich. A teraz powiem coś o dowodach wardengi. Które miały mnie pogrążyć w tym temacie, a mianowicie screenshotów, które użył w filmie. Jedyna rzecz, jaką wrzuciłem w tym wątku, to był post Moniki potwierdzający to, że Monika współpracuje z Carpatry. Dlaczego to zrobiłem? Kiedy zobaczyłem wstępnie post, chciałem sprawdzić, czy faktycznie te zarzuty mogą okazać się prawdziwe. Jak się okazało, Monika miała na swoim Instagramie posty sponsorowane przez Carpatry i wrzuciłem te dwa screeny potwierdzające współpracę z Carpatry, żeby czasem magicznie nie zniknęły i zostawiłem tę sprawę, aby przyjrzeć się jej później. I taka sama sytuacja była z wiadomością do Carionera, czyli Zobaczyłem zarzuty co do współpracy, połączyłem kropki, że Wardenga menadżer i zostawiłem temat, żeby ewentualnie później to zbadać. I to był mój cały udział w rzekomym wyszukiwaniu brudów na jego dziewczynę. Dwa posty Moniki z Instagrama. Dwa. Więc przypominam, że to jest według Wardengi to wielkie wyszukiwanie brudów przez research team i Konopskiego na jego bliskich. Czyli gotowy post z wykopu i dwa screeny na potwierdzenie współpracy z Carpatry. I właśnie na podstawie tych dwóch wiadomości Wardenga zbudował całą tę narrację, że ja i mój team szukamy brudów na jego dziewczynę. To już są atakowani List, nie? Atakowanie dziewczyny. To Konopski wraz ze swoim teamem postanowił zaatakować bliskimi osoby. I on w ogóle chciał gadać, że Karpaty to dropshipping. Tam były jakieś takie rzeczy. Kto znajduje brudy na moich bliskich? A więc Wardenga macza palce w niszczeniu środowiska. Tylko najgorzej, że później taki Konopski tego nie rozumie i on chce to użyć, w mi przeciwko mnie, nie? Że niby NFT, ochrona środowiska, że niby nic na ciebie nie mam, że dropshipping z Chin, że Karpaty to scam. Nie, Sylwestrze. To ty formułujesz zarzuty według tego, co zobaczyłem od krycika z Discorda. I to ty je przedstawiłeś setkom tysięcy widzów na cage'u, aferkach i w filmie na mnie. I skoro to ty przedstawiasz się swoim widzom, to ty upubliczniasz brudy na swoją dziewczynę. Niestety wielu widzów złapało się na twoją tanią manipulację i kanały szoterskie powrzucały nagłówki typu Wardęga wyjaśnia Konopskiego. A póki co to ty co najwyżej wyjaśniłeś swoje własne zarzuty. Więc sorry, <laughs> ale sam się z nich tłumacz, bo ja nie mam zamiaru tłumaczyć się z twoich słów. Kurwa, z kim ja mam do czynienia? Natomiast jestem ciekawy, jak wytłumaczy się z tego, co znalazło się jeszcze w tej zakładce. Kolejnym z punktów, jaki research team Konopa znalazł na Monikę jest to, że uwaga, robiąc berpisy nie trzymała poprawnie odcinka lędźwiowego. Tym razem ta twoja teczka jest potężna I się teraz nie pozbiera Sylwester sam wyciąga brudy, których nigdy nie miałem zamiaru użyć Bo nie dotyczą jego, ale Działalności Moniki Możesz mi wierzyć lub nie, w sumie mam to w dół Nigdy nie miałem zamiaru jej atakować o jej ćwiczenia I nie kłam, że chciałem użyć tego argumentu W swoim materiale Nie masz na to dowodu, nie masz projektów z premiera Nigdy nic takiego nie znajdziesz, bo nigdy Nie chciałem tego użyć To, że pojawiło się to na grupie, skopiowane razem z innymi Zarzutami z wykopu W ogóle nie oznacza, że chciałem tego użyć Więc Sylwester jak już sam pokazałeś, że zdarza się źle wykonywać ćwiczenia, zamieściłeś nawet tam nagranie trenerki, w którym ta pani mówi, że takie wykonywanie ćwiczeń może doprowadzić do kontuzji. To sorry, no ale sam się z tego tłumasz, to jest moja wina, czy że w jej stronę padły takie zarzuty? Nie wiem, może lecz do lasu, czy tej swojej śmierdzącej kanciapy i nagraj dramę na trenerkę, która jej to zarzuciła. Chociaż, kurczę, nie wiem, czy ci się to opłaca, ona chyba nie ma zasięgów. O nie! Jesteśmy zgubieni! Ale nie na. nie na. moją dziewczynę. Jakie to jest śmieszne, że ta sytuacja jest kolejnym przykładem hipokryzji i Przecież jak Frisk triggerował się, że zaczepiasz wersów, to było dla ciebie zabawne. Czy Karol nagle wyprzystojniał? Zmienił charakter? Czy to może jednak milion subskrybentów i setki tysięcy obserwatorów na Instagramie przekonały Weronikę? Hmm, przestaje to być zabawne, jak podobna sytuacja przytrafia się tobie, co? Ale wracając do rzeczy, bo. My przecież nie szukamy powodów, dlaczego Monika zaczęła z tobą być. Czy z powodu popularności, czy z powodu pięknego wnętrza. Ciężko stwierdzić. Bo takie ocenianie związków innych ludzi byłoby żałosne i nietaktowne, Sylwestrze. A wracając do sprawy samych zarzutów, dlaczego niby ktokolwiek miałby dawać Monice parasol ochrony, tylko dlatego, że według ciebie to jest zemsta? Monika jest bardzo popularną influencerką i można ją wziąć pod lupę tak samo jak każdego innego influ. A tym bardziej, jeśli jej facet to naczelny szeryf polskiego internetu. A co do jej współpracy, nie zaprzeczysz, Sylwester, że ty sam wielokrotnie powtarzałeś, że to ty jesteś jej menadżerem. To ja mam do ciebie pytanie, dlaczego chcesz, żeby Sylwester Warda został twoim menadżerem? Bo jak ja dobrze rozumiem... On nie ma y, doświadczenia w tym. Ja jestem ledżerem. Ja, ja jestem. Ja prowadzę na nie przykład Monikę tyle tak. czasu. Kanał ma najbardziej popularny, jeśli chodzi o sport. Więc odpowiadasz na przykład za rozwój kanału, nawet w filmie nie zaprzeczyłeś, że to ty jesteś odpowiedzialny za współpracę z Carpatry. I po tym, jak zacząłeś się triggerować o ten post, to dotarło do mnie, że jeżeli faktycznie nie miałeś sobie nic do zarzucenia, to z chęcią byś poczekał, aż ja sam wyciągnę te brudy, aby mnie po prostu zaorać w tym temacie. Ale ty postanowiłeś się przed tym bronić, jakby jednak coś było na rzeczy. Więc przyjrzałem się trochę bardziej tej sprawie i powiedz mi, Sylwester, dlaczego próbujesz trochę zwęzić definicję skamu? Przedstawiasz definicję skamu, w której sprowadzasz ją tylko do trzech przypadków, kiedy firma nie wysyła produktów, nie działają tak jak trzeba, albo podstępnie niszczą zdrowie? Czy wprowadzanie klientów w błąd, wykorzystując do tego pozycję marki influencerów jest według Ciebie OK? Czy gdybyś Ty kupił produkt z zapewnieniem, że dojdzie do Ciebie w ciągu kilku dni, to czy nie czułbyś się oszukany, gdyby firma dostarczyła Ci produkt po kilku miesiącach zwlekania i ewidentnym olewaniu cię przez obsługę klienta? Czy to, że firma? Zataja przed klientem, że termin realizacji zamówienia może wydłużyć się do trzech albo 4 miesięcy, kierując się zyskami, jest według ciebie ok? Czy setki komentarzy oburzonych klientów pod artykułami opisującymi praktyki grupy LED, w tym Carpatry i jej właściciela, nie są warte choć trochę uwagi? Czy głosy o tym, że firma notorycznie kasuje negatywne komentarze lub próbuje przekupić osoby wystawiające negatywne opinie w miejscach, gdzie nie mogą sami ich usunąć, jest ok? Czy artykuły, które opisują politykę firmy i jej nieadekwatne wielkie kampanie reklamowe do mocy przerobowych firmy, co przekłada, składa się na niedotrzymywanie terminów realizacji, jest ok? Czy anonimowe zeznania pracownika, który rok temu opisywał, że firma świadomie sprzedaje produkty, mimo że wie, że terminy wysyłek są nierealne, jest fair wobec klientów? Czy facebookowa grupa, w której zbierali się klienci, którzy czuli się oszukani, w ogóle cię nie rusza? Czy to, że właściciel firmy Leth posiadał już w 2019 roku 17 firm i jest twórcą kontrowersyjnych NFT, o których było niedawno tak całkiem głośno, nie wzbudza twojej czujności? Przecież o jego miszkach NFT promowanych między innymi przez Magde Gessler czy Gonciarza było tak głośno, że pojawiło się sporo materiałów, m.in. dwugodzinny podcast Gargamela czy film Dominika Bossa afera o NFT, który, uwaga, sam skomentował. jak mruczy Mr. Kozłowski, dziękuję serdecznie za projemika. Witam w ekipie starszaków. Macie kocia asymry. to prawda że Jezus nie pokazuj rowa do kamery Powiedzieli mi, że jak kot wam pokazuje rów, to znaczy, że to jest oznaka szacunku do was. Więc was szanuję. Do mnie jak celuje, to ja się poddaję. Ja wiem, co on jest w stanie wyprodukować z tym zatkiem. Jak na razie, wydaje mi się, że Konopski całkiem nieźle podsumował Wardęgę. Bo z jednej strony to prawda, to była tylko jakaś prywatna grupa teczka i on wcale jakby nie zrobił tego filmu na manikę. A z innej strony, nawet jakby zrobił film na Monikę, to w sumie też może, bo Monika jest osobą publiczną, więc jeżeli ta współpraca nie była legit, to tak samo jak ja by odpowiadała za to, czy, czy jakby Nitro coś takiego promował, czy ktokolwiek. W sensie. Widzę tutaj trochę racji, znaczy nawet dużo racji ze strony Konopa, widzę. Co tam? Pokłaskać, pomiziać. Tu chodź, tu będzie kłaskany, tu. Chodź tu. Tu, tu jest misi, misi. Mhm, tutaj. Się ma fajny tytuł. Emet był pomysłodawcą tytułu... Pierwdzioszyk. Słowami dobry odcinek. gąciasz i nowak zawsze w formie. Czy to wszystko nie zapaliło ci czerwonej lampki? A może zależy ci, żeby sprowadzić te wszystkie niewygodne fakty do kilku absurdalnych zarzutów, które tak nachalnie wkładasz mi w usta? Więc skoro to ty działasz jako jej menadżer, to. Hejka. Hejka Barzancic, dzięki za piąty miesiąc. Subika masz głuskanko od Barzancika. Barzancik cię głosku? Boże, ci Chyba, że jesteś barzanci uczulony. To sam przeprowadź swoje własne śledztwo. Bo chyba i tak uważasz, że mój research jest chujowy, więc po co mam odwalać robotę za ciebie, skoro mi tak nie weźmiesz tego pod uwagę. Pst, Monia, jak chcesz mieć menadżera, to daj znać, bo ten twój to jest jakiś... Chujowy. Zabawny jest fakt, że w swoim oświadczeniu Kolomski ma pretensję, że wyciągnąłem publicznie rzeczy z jego capslock. Priv grupki. To nie są pretensje do ciebie, że wyciągnąłeś publicznie rzeczy z mojej priv grupki. To są fakty, że ty sam wyciągnąłeś rzeczy z priv grupki. Ale mam pretensje o to, że wkładasz w moje usta oskarżenia, których nigdzie oficjalnie jeszcze nie użyłem. A następnie manipulujesz swoimi widzami, że to niby ja. Przypomnę, że ja publicznie chcę atakować Twoich bliskich. Kiedy to Ty, mówię o Tobie, Sylwestrze, publicznie wytargałeś to na światło dzienne. Bardziej, że nigdy, ale to nigdy nie padły żadne deklaracje, że zostanie to gdzieś opublikowane. Nie wiem, czy da się prościej. Już w pierwszym odcinku serii wrzuciliście do odcinka fake newsa. Oczywiście nigdzie nie widzę sprostowania. Standardowo nie sprawdziłeś informacji, a gdy ktoś cię przyłapał, udajesz, że sprawy nie ma. Po raz kolejny w tym materiale zarzucasz mi, że czegoś nie sprostowałem. Ja nie wiem, Sylwester, może to już początki demencji boomera? Czy ty serio myślisz, że każda taka manipulacja ujdzie ci na sucho? A co do rzekomego fake newsa, to nie, panie Wardengo, znowu się mylisz. News był jak najbardziej poprawny. Chodziło o to, że ludzie w Ukrainie wspólnie się modlili. I do jednego z aktualnych zdjęć modlących się ludzi, zostawiłem zdjęcie z ludźmi z 2019. I to sprostowałem, wziąłem na siebie odpowiedzialność, więc nie kłam, że się nie nauczyłeś się brania odpowiedzialności, bo ja już chyba rozumiem, po co ty ten team stworzyłeś, żeby zawsze móc odpowiedzialność za fake na swoim kanale zrzucić na nich. Dziękuję wszystkim watahańczykom, które to dostrzegły i potrafiły to wypomnieć w komentarzach. Cieszy mnie, że w tak dużej społeczności są osoby, które potrafią krytycznie i samodzielnie myśleć. Dzięki wam, Sylwester mnie przeprosił, co prawda no, musiał zrobić fikołka, ale Dziękuję ci Sylwestrze. Przyjmuję twoje przeprosiny. Git git, Leć na rozmowę. Ty tam nawet zainstalowałeś szpiega. Początek Trin, sensowny i cieszy, wydaje się mi się, tego, że Wardenga się zba, trochę odkleił od czasu pomysłu z nasyłaniem ludzi na marki, ale ciągiem dalszym filmiku, jak dla mnie Konop osłabia moc przekazu i robi błędy robiąc rzeczy, których niby nie chciał robić. Pogłaszczesz kota ode mnie? For uh, zone R oczywiście... Głysko, masz od for zone R. Za szósty miesiąc subika Cię pogłaskał, po pociąg Cię fajnie pogłaskał, kulku. Pogłaskałam od Ciebie. Y, trochę true, w sensie y, ja też miałam taką takie czerwone światełko trochę, taką wiecie, red flag. W momencie kiedy Wardenka powiedział, że będziemy najeżdżać na marki, które będą współpracować ze, z, z influencerami. Taki samozwańczy szeryf trochę, taka jednoosobowa armia. To mi się też jakby nie spodobało, ale stwierdziłam, że może, może zamiast to faktycznie robić, że to będzie tylko jako taka groźba. I chyba faktycznie, co? Ugłaszcie ci już to chyba tylko była faktycznie użyta jako groźba, a nigdy tego faktycznie nie zrobili. Nie zrobili jakiegoś rajdu na markę, tak mi się wydaje. Bo te wszystkie skamy i to nagłośnienie skamów do tej pory. Wydaje mi się, że i tak wywołało pozytywny wydźwięk, yy, zrobiło pozytywny wydźwięk w momencie, kiedy influencerzy dużo bardziej przyglądają się współpracom, jakie jak dostają. I wersow zrobili. Co ty? Śmieszne jest to, że Wardenga zarzuca mi, że umieściłem u niego kreta, który no niestety, no nie jak to mebowcy nie osiągnął żadnego z celów bojowych. Ty tam nawet zainstalowałeś szpiega. Co on kurwa robi? Ty, kreciku, leci na rozmowę. Zobacz, co robi. Kryciku, leć. Kryciku, leć. No leć, Kryciku. Bóg byś okropnym kotem broniącym albo szpikującym. Ty nic kurwa nie robisz. Ogólnie to była bardziej beczka niż jakieś poważne dochodzenie szpiegowskie. W aferkach w Amazonii, że materiału opierasz o swój własny research, bo nie ufasz ludziom, ale w tym wypadku opierasz swój cały film na mnie, Na kontencie, który dostarczył ci krecik. A no dodatek, przestraszyłeś się na tyle, że wymyśliłeś te wszystkie debilne manipulacje, aby mnie znowu ośmieszyć w oczach widzów. I o ile wcześniej dbałeś o jakość swoich manipulacji, tak aby nikt ich nie wykrył, to chyba za bardzo uwierzyłeś w to, że jesteś z tego powodu nietykalny. Nagiełeś te wszystkie fakty i wcisnąłeś w moje usta twoje własne Głupie w chuj zarzuty. Zanim uwaga, ja cokolwiek jeszcze powiedziałem. Czy wy potraficie dostrzec ten absurd? Mam na ciebie radę, Sylwester, bo chyba się starzeje, że wypadasz z formy. Jak chcesz usłyszeć moje zarzuty, to po prostu na nie poczekaj. Dostaniesz wszystko na tacy w swoim czasie. I wtedy faktycznie zobaczysz, czy na ciebie nic nie znalazłem. A są cały czas na froncie i ciężko pracują, aby cię zdemaskować i uświadomić swoich widzów, co ty z nimi w druidzie robisz. Słyszeliście te nowiny? Proste! A ty słyszałeś nowiny? Tak, <noise> bo to między innymi oni są tutaj poszkodowani. Twoimi manipulacjami. Ale ty przecież masz to w dupie, bo fame i pokaz się zgadza. Myślisz, że jak zarzuciłeś utamowite z Twojej społeczności, którzy ufają ci w każde słowo, które im powiesz, to nikt nie będzie w stanie ci zagrozić. Zresztą pisałeś, że się zgadamy, jak wrzucisz odpowiedź na mój pierwszy film. Ale jak jesteś na mnie obrażony, to spoko, nie mam na to jakiegoś parcia Szkoda, że gdy byłem zdrowy, to wyzwania do walki nie przyjąłeś bohaterzy. Szkoda, że to wyzwanie do walki rzuciłeś mi dwa tygodnie przed galą, kiedy byłeś w treningu, a ja w tym treningu nie byłem. Ohagi dziękuję za 16 miesiąc subskrypcji, witam Cię serdecznie Ohagi, dziękuję za wsparcie Ogórek dziękuję za subika, witamy nowego z Prime'a, cześć ciao. I... Vercz... Verczi... Verk... Xil... Hm... Dzięki za Prima, Wercila. Będziesz wercila? Nie wiem, czy ci się podoba, czy nie jesteś mój. Byłem bohaterze. Jestem cierpliwy, poczekam aż wyzdrowiejesz. Czy ty naprawdę nie uważasz, że należą mi się przeprosiny za to, że wcisnąłeś mi te wszystkie zarzuty, które sam sformułowałeś i sam wsadziłeś mi w usta? Czy nie uważasz, że przez Twoje teksty i fałszywe wnioski, mój wizerunek przez Twoje filmy się pogarsza? Jeśli tak bardzo naciskałeś, abym przeprosił w sprawie Leksia, co zresztą zrobiłem wielokrotnie, ale dalej stosujesz na rację, jakbym tego nie zrobił, więc przypomnę jeszcze raz. Komuś życie fałszywymi oskarżeniami to łatwo, ale powiedzieć przepraszam to nie, nie mogło przejść przez gardło. Materiał lekcie został wrzucony za szybko i tutaj powinien zostać zrobiony poważniejszy research, przepraszam. Powiedzieć przepraszam to nie, nie mogło przejść przez gardło. Przepraszam, przepraszam, przepraszam. Bałeś film z... research, ale lepiej jest przerzucić winę w całości na 15-latkę. to w stu procentach na siebie Zrzucanie całej winy na tę 15-latkę było gówniane, bo to nie ona wrzuciła na prawie milionowy kanał tej informacji. Niestety przykre jest to, że nie wszyscy są odporni na tego typu techniki. Ja nie będę stosować tych technik Sylwestra, bo jest to po prostu żałosne. Ale mogę dać wam gwarancję, że za każdym razem będę demaskować te techniki, jak tylko znowu poniesięgnie. Szczerze to wam powiem, że przykre to jest, kiedy zrozumiesz, jak Wardenga wychodził zwycięsko ze swoich dram. Na Nagle... Dzięki za subika, witamy serdecznie nowego. Cześć, Czungus, witamy w przedszkolu. Yy, I dzięki za strebiciku. Hello, hello, witam, witam. Bez potężnego druida wyłania się mały człowieczek, który żyje w swoim małym, zakłamanym świecie. Kubikson! Dzięki za premika! Witam serdecznie w ekipie Starszaków! Cześć Kubikson! Jakie macie odczucia po tym filmie? Dupa żadnych, konopłyn, gitówa, spanko, leżycie sobie nijak? No, na no wchód drama? Ja generalnie mam tak. Gdybym nie streamowała, nie musiałabym wam dostarczać kontentu i tak dalej, myślę, że miałabym w to wyjebany. Tak. <noise> tak, totalnie szczerze. Totalnie szczerze, gdybym gdyby mnie streamowała, nie streamowała, nie musiałabym tego oglądać, żeby robić jakiś content, żeby coś komentować, żeby wyrażać jakieś moje opinie, miałabym na to totalnie wyjebane. Jest to po pierwsze nudne kurwa, jak flaki z olejem. Po drugie, kurwa, wygląda jak odbijanie piłeczki, ale jakby to robiło, kurwa, dwóch przedszkolaków bez jakiejś werwy, energii albo czegoś, tylko takie No, tu się pomyliłeś, no, tutaj nie miałeś racji, tu i tu są dowody. Nie, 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 to ty się pomyliłeś tutaj, bo tu, tu, tu. Nie, nie ty się pomyliłeś tutaj. A czemu się pomyliłem tutaj? A, no bo to się nie zgadzało z tym, a to mi powiedział tamten. A, nie, nie, to tamten ci okłamał. Ух